Jak Bibi pomógł maszynie do podlewania.
Cześć, dzieciaki! Dzisiaj jest niedziela. Dzień wolny. Na ulicy mamy piękną pogodę. Chcę iść do parku. Nie będę siedział w domu przez cały czas. Chodźmy na spacer. <laughs>
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Ale nie wszyscy relaksują się w weekend. Maszyna do podlewania miała za zadanie oczyścić zimowe błoto z placu przed parkiem. I przyszła do brzegu rzeki, aby wypełnić beczkę wodą. Beczka pełna! I teraz nadszedł czas jechać do centrum miasta.
O! Ho, ho. Ale fajnie! Dzieci, zobaczcie! To jest maszyna do podlewania. Ma przed sobą zraszacze. Przez nie woda pod ciśnieniem jest rozpylana na asfalt i myje ulicę. Ho, ho. Co się stało? Maszyna do podlewania nie ma wody? To dziwne.
Naprawdę dziwnie. W końcu całkiem niedawno samochód wypompował całą beczkę z rzeki. Może samochód złamał pompę wodną?
Można to bardzo łatwo sprawdzić. Co się stało? Zobaczmy. Może naprawdę woda się skończyła? Sprawdzimy to. Ho, ho. O! Beczka pełna wody. Dziwne. Dlaczego woda nie płynie z rur? Hmm. Pompa działa, mamy wodę. Co myślicie, dzieci?
Czy w beczce może być zła woda? Czy zraszacze się zepsuli? O, prawdopodobnie zatkała się pompa.
Sprawdzimy to teraz. Hejże, włącz pompę wodną. Nie, pompa pracuje. Wodę też widziałem. Woda jest normalna, czysta z rzeki.
Pozostały nam się tylko tryskacze.
Tak, sprawdźmy je. Musimy je zdemontować. Mam w samochodzie klucze. Teraz odkręcimy nakrętki i zdemontujemy tryskacze. O, A! Oj, nikt już od dawna tego nie robił. Trudno przekręcić, ale wydaje mi się, że teraz uda nam się usunąć jeden zraszacz. Ojoj. Więc o to chodzi. To są małe karasie, które nie pozwalają na przepływ wody. Czy trafiłyście do rury, gdy samochód czerpał wodę? Biedne. Teraz was uratujemy. Skoczcie do mojego ceberka. Hop. Świetnie. Teraz odkręcamy drugi zraszacz i zabierzemy stamtąd rybki. Mhm. Wygląda, że nikogo tam nie ma. Możemy z powrotem umieścić zraszacze. Ho! Wszystko gotowe. Teraz sprawdzimy. Włącz pompę wodną. To wszystko. Świetnie! Teraz możesz kontynuować mycie ulicy.
A co zrobimy z karasiami?
Oj, co mamy z wami zrobić?
Możemy je usmażyć na patelni, lub wypuścić do fontanny, lub zanieść do rzeki.
Dzieci, co o tym sądzicie? Co zrobimy z karasiami? Myślę, że są zbyt małe, żeby je usmażyć. Szkoda mi ich. Muszą dorosnąć. Dlatego wypuścimy je. Ale nie do fontanny. Wezmę je i wypuszczę do rzeki.
Dobra decyzja.
Hop! Płyńcie, karasie! I więcej nie trafiajcie do maszyny do podlewania. Do zobaczenia!
Oto jak Bibi spędził wolny dzień. Naprawił maszynę do podlewania i uratował karasie. A jak ty spędzasz weekend? Napisz w komentarzach. Cześć! Do zobaczenia ponownie. Jak Bibi naprawił baterię kuchenną. Bibi miał bardzo ciężki dzień. Wykonał wiele różnych prac i był bardzo zmęczony. Kiedy dotarł do łóżka, zasnął słodko.
<laughs>
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Hop, param, pam, pam. Oj, wydaje mi się, że zaczyna padać. Ajaj. Oj. Co to jest? Oj, oj, oj. O, co to? Co to za dźwięki?
Coś kapie. Może na zewnątrz pada deszcz?
Hmm. Nie, na zewnątrz nie pada.
Może kapie w łazience?
O, sprawdzimy. Kran jest całkowicie suchy. O, a, teraz rozumiem, skąd te dźwięki. Rura przecieka. Pilnie musimy ją naprawić. Tak, zobaczmy. Mm. Oj! O!
Bibi, co tam jest? Pająk?
E, oj, tak. W pobliżu rury siedzi duży pająk, który bardzo mnie wystraszył.
Nie chcę, żebyśmy naprawili baterię. Jak możemy go pozbyć?
O, hej! Wydaje mi się, że mam pomysł. Złapiemy go za pomocą samodzielnej pułapki.
Samodzielnej pułapki?
Tak, na początek potrzebujemy zwykłej szklanki. Potrzebujemy także pudełka zapałek. I oczywiście będziemy potrzebować nitek. A teraz za pomocą tego wszystkiego zrobimy własną pułapkę. Haha. Tak. Już zrobione. Wszystko gotowe.
Bibi, jak możemy zwabić pająka do pułapki?
Oj, nawet o tym nie pomyślałem. Może dzieci będą mogły nam pomóc? Co pająki lubią najbardziej?
Może lubi gumę?
Haha, pająki nie żują gumy. Wolałbym zjeść ją sam.
Ser! Kto odmówi się od kawałka sera?
Nie, ser też nam się nie przyda. To nie jest mysz.
Mucha?
Oczywiście! Pająki uwielbiają polować na muchy. To świetna przynęta. No, chodź tutaj.
Bibi, pociągnij!
Uuu, uhu, świetnie! Teraz zabierzemy pająka do piwnicy. Niech tam na spokojnie łapie wszystkie muchy.
Ho, ho. Ho, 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 ho. Wszystko jasne. Wystarczy wymienić uszczelkę.
Bibi, potrafisz to zrobić?
Najpierw należy odkręcić rurę kluczem nastawnym, wymienić starą uszczelkę na nową i przykręcić z powrotem. Kilka drobiazgów, musisz tylko wybrać odpowiednie narzędzie.
Może ten klucz nam pasuje?
Ho, ho, nie. To jest klucz, którym otwieramy drzwi. Taki się nam nie przyda.
Hmm. Więc może ten klucz?
Nie, to jest klucz od mebli. On też nam nie odpowiada. Świetnie! To jest dokładnie to, czego szukaliśmy. Oj! Co się dzieje? Ho, ho.
Bibi, zrobiłeś prawdziwą powódź i pogrzebałeś się od stóp do głów.
Ups!
Ups.
Całkowicie zapomniałem, że nie mam nowej uszczelki do wymiany.
Co powinniśmy teraz zrobić?
Mam pomysł. Bo... I nie ma problemu.
Bibi, myślę, że to bardzo zły pomysł.
To powinno działać. Wymieniamy. Świetnie! Woda już nie kapie. Mówiłem ci, że to zadziała. Eee. A teraz pora iść do łóżka. Dobranoc. Jedna, dwie, trzy. Co jest? Znowu? Oj.
Jak Bibi pomógł pociągowi elektrycznemu. To pociąg elektryczny. On pracuje w metrze i na co dzień wozi pasażerów. Pociąg elektryczny jest bardzo silny i może ciągnąć ze sobą kilka wagonów. Pociąg elektryczny ma bardzo odpowiedzialną i trudną pracę. On nie może spóźniać się od wskazanego rozkładu jazdy.
Ach, jaka szkoda! Zepsuły się światła. W tunelu jest bardzo ciemno i pociąg elektryczny boi się jechać. Tak wykroczy z grafiku i pasażerowie się spóźnią. Należy pilnie zwrócić się o pomoc. Szybciej dzwońmy do Bibi.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Ho, ciekawe kto to. Dzień dobry, tu warsztat Bibiego. Słucham.
Pociąg elektryczny powiedział Bibi telefonicznie, co się z nim stało, że jego reflektory zgasły i bardzo boi się jechać przez ciemny tunel.
Mhm.
Wydaje mu się, że jest tam pełno duchów i innych przerażających stworzeń.
O.
Teraz przez niego pasażerowie się spóźnią.
Ajajaj. To bardzo nieprzyjemna historia. Ale ciemności nie trzeba się bać. Przecież duchy nie istnieją. Już wyjeżdżam na pomoc. Tak, musimy się pospieszyć.
Bibi ma bardzo mało czasu. Pociąg elektryczny nie może spóźnić się od wskazanego rozkładu jazdy. Musimy się śpieszyć.
Zobaczmy. Wszystko jasne. Trzeba wymienić twoje reflektory. Chodź, znajdziemy ci coś odpowiedniego.
Hmm, bardzo ciekawe.
Nie, to nie jest to. Takie lampy świeciły jeszcze za czasów naszych babć i dziadków.
Świeczka? Czy jej nie zgasi wiatr w czasie jazdy?
Ho, ho. Te świece wstawimy w dynię w Halloween. Do pociągu elektrycznego nie pasuje. O, świetnie! To to, czego potrzebujemy. Szybko wstawimy ją na miejsce. Sam widzisz, w ciemnym tunelu nikogo nie ma. Nie trzeba bać się ciemności. Z takimi potężnymi reflektorami nawet w ciemnym tunelu będzie jasno jak dzień.
Przyjaciele, czy nie zapomnieliście, że pociągowi elektrycznemu trzeba jak najszybciej wracać do pracy? Ma rozkład jazdy. Nie można się spóźnić ani na sekundę.
Podczas nieprzewidzianego zatrzymania pociągu elektrycznego, zegar, po którym jest sprawdzany rozkład jazdy, stracił rachubę czasu. Teraz nikt nie zna prawidłowego czasu.
Nie trzeba się martwić. Ustawimy czas według mojego zegarka. Chodzi poprawnie.
Teraz jest dokładnie dwanaście. Pomóżmy Bibi ustawić właściwą godzinę na zegarze. Czy Bibi poradzi sobie z tym zadaniem? Dzieciaki, potrzebuję waszej pomocy.
Chodźcie, spróbujemy. Nie, to rzymska cyfra pięć, a nam jest potrzebna liczba dwanaście.
Trzy. Być może to jest to, czego nam trzeba?
Haha, nie, to litera. Jest ona bardzo podobna do liczby trzy, ale nam to nie pasuje. Wow, wow, dobrze! To liczba dwanaście. Teraz zegar pokazuje dokładny czas. Możesz wracać do swojej pracy. Pa, pa!
Bibi bardzo pomógł pociągowi elektrycznemu. Teraz on nie boi się ciemności i nigdy więcej się nie spóźnia, bo zna właściwy czas.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!